Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Elex. Powiem wam, co zrobiłem poza odcinkiem, mianowicie pochodziłem po tych handlarzach, wszystkich handlarzach w okolicy. No i wyobraźcie sobie, że niektórzy z nich mieli nawet Elex w czystej formie, w ilościach 15, 16. Chyba dwóch takich handlarzy spotkałem, także za wszystko zrobiłem mikstury, które rozdałem w zręczność do 74 punktów. Oraz kupiłem plazmową broń, karabin plazmowy, ten najzwyklejszy, który ulepszyłem do drugiego poziomu, także musiałem trochę zapasu energii, silnej energii zdobyć i skraftować, ale nie było z tym problemu, także słuchajcie, dzięki temu mamy już fajną, całkiem zacną broń, z której będę korzystał, dlatego że ta broń bardziej pasuje do kleryka. Żeby stworzyć na trzeci poziom, potrzebujemy 25 eleksów w czystej formie oraz zapasy silnej energii. No z tym drugim nie będzie problemu, z tym pierwszym troszeczkę gorzej. Dlatego, że tego mamy tutaj tyle, co kot napłakał. Dobra, także ja sobie zacznę kontynuować questa dla naszego towarzysza Arxa, przepraszam. Aby zabić tych ludzi, którzy na niego polują, tych albów, także lecimy. O, moment, to nie w tą stronę idę. Byliśmy ostatnio w tym konwenterze, ale muszę mieć rozwiniętą technologię na jakimś tam poziom, żeby można było swobodnie otworzyć przejście, ale nie wiem, o jaką umiejętność chodzi. Albo korzystać z usług separatysty. No separatystę mam u swego boku, ale on jakoś nie był zainteresowany pomocą. To ciekawe. Dobra, tak się rozglądam za tymi...
Wygląda na to, że nie będzie łatwo przedrzeć się przez ten teren.
O, zobaczymy, jak tam pójdzie. O tak, to już są obrażenia. Ała, ała. Dobra, tylko musimy uważać, żeby nas to jeszcze nie zajebało jakimś cudem. Dobra, całkiem zacnie się gra tą bronią. Kurde, wszedłem na takie tereny, kurde, bardzo, bardzo jasne i trochę jest to bolesne dla mojego oka. Ej, dobra, widzę tamtego, kolosa. Fajnie. Lepiej sobie zapiszę grę.
To nie działa.
To nie działa.
Zniszczmy go.
O tak, ta broń też jest szybsza, także mam teraz przewagę nad naszymi wrogami. Ho, ho, ale w czystej formie 1. Normalnie powiem wam. Oh. Muszę uważać, żeby nie wydać na głupoty. Mam całkiem sporo amunicji, 231, tylko że z tej amunicji korzysta się kurde szybciej niż ze strzał. Ta broń jest po prostu szybsza. Też muszę się do niej przyzwyczaić.
Dobra, mamy to. No i na górze widzę mamy albów. I kolosa jeszcze, o rany.
Zniszczmy go.
Giniesz, gościu. Kurde, z łukiem to bym się jeszcze bawił. Także fajna sprawa. Tylko jeżeli chodzi o celność, to tutaj jest troszeczkę jednak gorzej. No ale jakoś mi to, powiem szczerze, nie przeszkadza. Dobra, tutaj przeszukane, tutaj też przeszukane, także... Chwileczkę, gdzie ja muszę iść? Momento. Muszę trzymać się tej ścieżki tutaj na dole. Czekajcie, tu jeszcze o kolosie nie możemy zapomnieć. O przeszukaniu, okej. Ale w czystej formie 2. Ej, dobra, tych kolosów tutaj widzę mamy całkiem sporo. Fajna sprawa.
Przygotuj się.
Także jak dobrze pójdzie, to być może uda nam się tutaj kolejne, o tą odpowiednią ilość eleksitu uzbierać. Albo nawet kolejny poziom. Moment, o ile mi brakuje? Brakuje mi właściwie niewiele. Wbiłem ten punkt w atrybut, który daje niby dodatkowe punkty atrybutów z kolejnym poziomem. I zobaczymy, ile faktycznie tego eleksu, ile tych atrybutów dostaniemy.
Atakuję.
Dobra, no powiem wam, że gra się dużo łatwiej, jeżeli chodzi o broń. Pięknie. Okej. Lecimy dalej. Ej, tam widzę jakiś chyba tunel mamy. To jest. Czy ja tam byłem? Czekajcie, będę musiał przeszukać tą lokację. Tutaj też zobaczymy przy okazji, co się znajduje. Na bank mnie tutaj nie było.
Tutaj!
Aha, i zapomniałem rozdać, że ta broń ulepszona na najwyższy poziom, czyli na trzeci, z której już chyba będę korzystał do końca gry, ona zadaje, proszę ja was, 97 punktów obrażeń. Także naprawdę genialna sprawa. Alp, aha, okej.
Zniszczmy go.
Także bardzo zależy mi na tym, żeby ją ulepszyć. Dobra, przeładuj.
Tylko popatrz na ten dach.
Jax.
Najwyraźniej ludzie Starego Świata nie cenili sobie
Tam coś widzę, tam jest chyba jakaś broń, albo... Widzicie? W tamtym kierunku, o, tutaj.
Atakuję.
Panie kapitanie! Do widzenia. <laughs> Wow!
Tego się spodziewałem.
Kurde bele, tego się nie spodziewałem, takiego obrotu spraw.
Dobra, leżę. Na dwa hitki chyba padł. Zapis stanu pracy oraz Elexit razy 113. Dobra, tutaj chyba widzę jakiś młot. Co prawda już jeden młot mam w ekwipunku i to jest broń rozrywacz. To jest chyba topór. O cholera, zaraz zobaczymy, co to jest. Rozrywacz, aha, dobra, jeżeli chodzi o współczynniki, to szczerze mówiąc dupy nie urywa. Także, no niby dałem sobie to pod dwójeczkę, to jest broń chyba dwuręczna nawet, tak? Tak. No ale nie będę z niej korzystał, bo te obrażenia są strasznie, strasznie słabe. Także podziękuję. Na górę jeszcze możemy wejść. Metalowy ząb, paczka papierosów. Pyk, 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 okej. Właśnie, zapomniałem, że papierosy też możemy sprzedawać, a chyba mam ich z 1000, także dodatkowy Elexit tutaj nam wpadnie do rączek. Dobra, tam sobie pójdę innym razem. My się skupmy najpierw na tym questie. Ej, na dół jeszcze możemy wejść, tam jest jakiś miecz jeszcze ukryty. Holy shit. Czekajcie, jak ja mam tam wejść niby? Tu jest jakieś ukryte przejście, czy co? Cholera jasna.
Kometa
Gdybym nie miał tych okularów, to pewnie bym tego nie zauważył, no ale kurde, tam rzeczywiście jest jakaś broń na dole, którą będę chciał dorwać.
by zrobić miejsce dla Alp.
Poczekajcie, zrobimy tak. Może tu będzie jakiś tunel ukryty, co? Kurde, wczytam grę. Nie no, ja będę musiał zdobyć tą broń, bo coś tam faktycznie jest, ale problem tylko polega na tym, że nie wiem, jak ja mam się tam dostać na ten niższy poziom. No bo widzicie, na dole, tutaj. Coś tam kurde jest, tam jakoś można wejść, tylko pytanie brzmi tylko jak?
Poczekajcie, wydaje mi się, że tutaj może być ukryty jakieś przejście. O, mamy to! Mamy to, kurde, sprytnie, sprytnie tutaj ukryte. Ukryli te przedmioty. Ej, mogę tam wejść? Nie bardzo chyba, co? Kurwa, nie przejdę tam. Boże, gro, proszę ciebie. Chciałbym zdobyć ten przedmiot. Oho! Miecz rogaty zdobyliśmy. Co to jest? Miecz rogaty. Łe, słabe. Dobra, nie było tematu. Myślałem, że to będzie, kurde, lepsza broń, tym bardziej, że jest tak sprytnie ukryta. No ale niestety zawiodłem się. Dobra, gdzieś w tamtym kierunku czyha na nas kolejny alb, którego musimy zabić dla naszego Arxa. Liczę, że będzie więcej tych kolosów bojowych. Żeby można było zdobyć Elexit w czystej formie, bo już normalnie jaram się tą bronią, żeby zdobyć trzeci poziom, ulepszyć. Wtedy będę jeszcze większym kozakiem niż jestem. <laughs> Dobra. No to zdecydowanie są ziemie albów. Tam coś jeszcze mamy. Czekajcie, sprawdzę.
Tutaj!
Oj, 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 oj. Mutowany robal. O, Elex w czystej formie razy dwa. Pięknie, dobra, czyli się opłacało tutaj przybyć. Zobaczymy, może więcej ich będzie. O, coś tu chyba mnie goni.
Tutaj!
Tu w okolicy mamy jeszcze dwa teleporty. Przełęcz południowa i tu konwerter w zachodnim Ksadorze. O, ale ten konwerter z tego co widzę jest dosyć, dosyć duży. Tu jest lodowy pałac, a tu konwerter we wschodnim Ksakorze. Czyli to będą te lokacje końcowe, tak mi się wydaje.
Ale generalnie już po wykonaniu questa dla tego towarzysza będziemy mogli zabrać się za wątek główny, no bo generalnie
Powinniśmy zostawać tu zbyt długo.
żadnych questów już tutaj nie będziemy mieli. Tak naprawdę. Dobra, pięknie. Oj, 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 trochę was tutaj dużo. Ja pierdolę, jeszcze padnę, nie mówcie. Dobra, wiecie co? Szybko trzeba się uleczyć i zrobić tak, żeby się skupili na moim arksie. Dobra, już to zrobiły. Fajnie. Pyk. Rana, ale i dużo. Jest Bartox, właśnie jego musimy tutaj zgładzić. Dobra, leży. Ale strasznie dużo tych albów. Dobra, leży. O!
Więcej nie popełnię tego błędu.
Dobra, szybko, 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 lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się. Nie chciałbym teraz zginąć, nie w takiej sytuacji. O, udało się, kochani, udało się. Ale nie powiem, że były tutaj problemy. Dobra, pozwólmy sobie przeszukać, delektować się lutem z naszych wrogów. Dobra, chyba te drony niczego ciekawego nie będą miały. Kurde, spodziewałem się, że po robotach bojowych, że będzie Elex w czystej formie. Tutaj jeszcze tego Bartoksa zabiliśmy, czy jak on się tam zwie. Odetnij głowę.
Coś mi mówi, że to mi...
Dobra, 2000 punktów doświadczenia, fajno. Robot bojowy. Ale tutaj była rozwałka.
Sakor. Już czuję zapach Eleksu.
Aha, czyli tutaj
Kusząca perspektywa.
już wkraczamy na ten, na ziemię Ksakoru. Na ziemię Albów tak zwane. Także trzeba będzie stąpać tutaj ostrożnie. Pozwolę sobie tutaj ten teleport odblokować. Dobra, i być może... Kurde, chwileczkę, zaraz do was wracam. Dobra, jestem z powrotem, możemy dalej tutaj eksplorować tą lokację. O Jezus Maria, ale tutaj się na moim krzesełku... O nie!
Tutaj!
Straciłem czujność i prawie bym przepłacił życiem. Dobra, gin, kurwa. Dobra, pyk, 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 pyk. O, i tam mamy to bydle. To bydle chyba ma nawet przy sobie Elex w czystej formie. Boże, ja się tak jaram tym Elexitem w czystej formie. O, kurwo, ty mała. Wypierdalaj. Dobra. Ej, chyba nawet udało mi się wbić, tak, Elexit w czystej formie razy 3. Udało mi się wbić kolejny poziom. Czyli dostajemy tylko jeden punkt atrybutu za to. To nie jest dużo. Szczerze mówiąc. Dobra, w siłę wszystko. Pyk! Ile mam tego Elexitu w czystej formie już? Elexit w czystej formie 11, czyli potrzebujemy jeszcze 14, żeby móc ulepszyć tą broń. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, wiecie co? Może skupię się jednak na wykonaniu tego questa, a dopiero później ruszymy w poszukiwaniu w eksplorowaniu ziem Ksadoru. Skupmy się na jednym, skupmy się na doświadczeniu, skupmy się na towarzyszu. Dobra, pyk, pyk i lecimy.
Żałosne pozostałości kultury degeneratów.
Elektrozłom. Tutaj mamy metalowy złom. Ja i tak dużej części tego Magalanu nie przeszukałem tak naprawdę, bo nie chciałem na to tracić czasu. Także też pewnie dużo tutaj sprzętu mi utknęło gdzieś po kątach. Będę musiał jakoś ogarnąć i przeszukać te okolice. O. No i przede wszystkim będę musiał jeszcze kupić, powoli zaopatrzyć się w amunicję do mojej broni. Już mi się, kurde, może nie kończą, ale naprawdę tak one schodzą, że zaraz będę musiał się znowu pewnie w to zaopatrzyć. Ile mam w ogóle amunicji? 113. Dobra. Dobra, pyk.
Jeszcze z tego co pamiętam, na południu fortu mieliśmy cyklopa, który też podobno posiada w swoim ekwipunku dużo eleksitu, chyba razy 6 z tego co widziałem, także też trzeba będzie ogarnąć tutaj sytuację i go zgładzić. Elexit, kurde, myślałem, że Elexit w czystej formie to będzie. Fajna ta broń jest, naprawdę, przekozacko się gra tym karabinkiem plazmowym. Dobra, skupmy się na tym questie. Polecimy, zabijemy i oddamy questa. Chociaż wydaje mi się, że będzie jeszcze ciąg dalszy. Jeszcze będziemy musieli pewnie zrobić. O rany boskie. Chimera.
Przygotuj się!
Nawet nie doleciała do mnie. Dobra, mamy go. A nie, to jest alb żołnierz. Momento, ponownie. Znowu dzwonią do... Dobra, witajcie raz jeszcze. Kurde, ludzie naprawdę znają doskonały moment do tego, aby zadzwonić, no ale cóż.
Wszystkich jego.
W każdym razie tutaj w pobliżu mamy kolej... O, mamy i jego, Tiraza. Dobra, giń leszczu. To był chyba najsłabszy z ich wszystkich.
Nie po...
Dobra, 2000, kurde, ile w ogóle doświadczenia dostajemy za tych albów? Za odcinanie im głowy. Fajna sprawka, dobra. Także pogadamy z Arksem. Dobra, masz to. Dobra, to mnie nie interesuje.
I tym oto sposobem kolejny Alp opuszcza szeregi hybrydy. Potrzebuję trochę czasu. Poznałem kod do konwertera we wschodnim Ksakorze. To 0666.
Jesteś pewien?
Nie sądziłem, że okażesz się pesymistą.
Twoi trzej.
Idioci. Przynajmniej dzięki nim miałem szansę zaprezentowania moich umiejętności. Mówiłem ci, że to byli kretyni. W każdym razie mogę spać spokojnie. Przez jakiś czas nie będą wysyłać za mną kolejnych.
Co plan?
Teraz? Teraz planuję coś zjeść. Znajdę cię, jeśli będę miał ci coś jeszcze do powiedzenia. Myślę, że możemy pomóc sobie nawzajem, Jax. Najpierw jednak muszę coś zrobić.
Dobra, także chyba będziemy mogli... Tak, dobra, mamy naszego towarzysza, mamy Arxa. Quest został wykonany i dostałem tyle doświadczenia, że... O kurwa, kolejny. Run. Dostałem tyle doświadczenia, że chyba nawet zbliża się kolejny poziom, ale mogę się mylić. Nie, w połowie wbiłem. No ale to kwestia czasu. Dobra, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, łapkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Elex. Do zobaczyska, trzymajcie się. Cześć.